Twórcy gry zmienili datę startu sezonu drugiego i niestety startuje on później niż miał wystartować. Znamy współpracę, jaka trafi do karnetu sezonu drugiego. Do Fortnite nadchodzą ośmioosobowe drużyny w meczu. Mamy kolejne wycieki na temat eventu na koniec oraz jak co dzień przedstawię wam wszystkie ostatnie wycieki, lecz zanim sobie do tego przejdziemy, to teraz macie zwycięzcę naszego ostatniego konkursu. Jeżeli to ty, drogi widzu, chcesz zgarnąć prezent za pięćset fałdolców, to koniecznie zostaw łapeczkę do góry i suba z dzwonem. No i przypominam jako Epic Partner o kodziku Kicia w sklepie Fortnite, tak jak te kozaki, no i fajnie będzie, jak podbijecie ten odcinek, przesuwając komentarze na bok na telefonie. No dobrze widzowie, a my przejdźmy sobie do dzisiejszych informacji, bo jak sami chwilkę temu słyszeliście, pojawiło się sporo wycieków na temat nadchodzącego sezonu drugiego oraz eventu, lecz zanim sobie o tym pogadamy, musimy poruszyć sobie temat pewnej ciekawej, a zarazem dziwnej nowości, jaka trafi do gry. Większość z was zapewne pamięta, jak niedawno informowałem was, że do trybu reaktywacja niebawem zostanie wprowadzona całkowicie nowa mapa z okazji specjalnego wydarzenia, czyli eventu latarni, i na tej grafice tutaj dostaliśmy wstępny jej wygląd, ale nie był on jakiś za duży. Jednakże okazuje się, że wraz z pojawieniem się właśnie tej mapy w trybie reaktywacja do gry trafi jeszcze jedna nowość, a jest to nic innego jak nowy format ilości osób w jednej drużynie i ze wstępnych informacji do reaktywacji mają trafić ośmioosobowe drużyny. Tak dokładnie, nie przesłyszeliście się, do Fortnite'a mają zostać wprowadzone ośmioosobowe drużyny i wiemy to, bo w plikach gry jest wzmianka na temat tego, że nowa wyspa reaktywacji związana z świętem latarni ma mieć ośmioosobowe drużyny i obejmie to dodatkowo też tryb rankingowy w reaktywacji. Jest to dość zaskakujące, że z trybów sześcioosobowych i pięcioosobowych przeskoczyliśmy teraz na drużyny ośmioosobowe, ale ja tam osobiście się cieszę, bo będę mógł z większą ilością widzów zagrać oddziały na live'ie i sama nowość ma zostać wprowadzona do gry w okolicach dziewiętnastego lutego. To właśnie tego dnia do Fortnite'a ma zostać wprowadzona kolejna wielka aktualizacja, a na dodatek tego dnia z gry zostaną usunięte obecne nagrody rankingowe w reaktywacji, więc po kolejnej aktualizacji do gry powinny już one trafić, ale to dopiero sami zobaczymy. Pamiętajcie, co jest w tym wszystkim naprawdę bardzo ważne, że te ośmioosobowe drużyny mogą końcowo nie trafić do gry, bo twórcy mogą się rozmyślić ze swojego pomysłu, ale to wszystko dopiero zobaczymy i moim zdaniem wraz z nimi do gry trafi sporo darmowych nagród dla graczy. Głównie dlatego, że tak jak wspomniałem wcześniej, w Fortnite tego samego dnia poza nową mapą reaktywacji dostaniemy też przy okazji nowy sezon rankingowy w reaktywacji i tak wiem, że ranga już ostatnio się zmieniła, ale ważne jest to, że tego dnia zmieniają się nagrody rankingowe. Pozostawmy sobie teraz informacje na temat trybu reaktywacja i przejdźmy sobie teraz do tematu niczego innego jak nowego sezonu drugiego, bo w jego temacie dużo się dzieje, ponieważ twórcy gry zmienili datę jego startu, znamy współpracę, jaka może trafić do karnetu oraz informacje na temat eventu końcowego. Ale polecimy sobie z tym po kolei i na początku zaczniemy sobie od chyba najważniejszej informacji w jego temacie, czyli informacji na temat daty jego startu, ponieważ do tej pory była ona ustawiona na jakoś czwartego marca, a teraz ma być dopiero dziewiętnastego marca.
Informacje o tym zostały podane na Twitterze przez większość leakerów, a w tym przykładowo przez tego widocznego na ekranie w tle, który dał znać, że sezon najprawdopodobniej został opóźniony z czwartego na dziewiętnastego, a dodatkowo dopisał on, że informacja ta jest na podstawie tokena prezentowego dla karnetu bojowego tego sezonu. Co jednak ważne, jeżeli wejdziemy sobie teraz do karnetu bojowego, to nadal w informacjach w grze o jego zakończeniu widnieje data czwartego czy tamten piątego marca, lecz przed aktualizacją token prezentowy dla karnetu tego sezonu był ustawiony też na czwartego marca, a teraz jest na dziewiętnastego. Tak więc można się spodziewać, że twórcy gry powolnymi krokami przygotowywują się na zmianę daty startu nowego sezonu drugiego i sama data dziewiętnastego marca też nie jest przypadkowa, ponieważ jeżeli spojrzymy sobie na daty nowych aktualizacji, to jedna taka wypada właśnie dziewiętnastego marca. Informacja o tym, czy sezon został opóźniony, pojawi się zapewne na dniach i tutaj chciałbym podkreślić coś bardzo ważnego, ale to naprawdę bardzo ważnego. Informacja ta nie jest jeszcze w stu procentach potwierdzona i nowy sezon może również wystartować tego czwartego marca. Ostatni moment, w którym jego data startu może zostać zmieniona, to nic innego jak dziewiętnastego lutego, czyli właśnie ta kolejna wielka aktualizacja, tak więc do jej wydania prawdopodobnie będziemy żyć w niepewności i sam mam nadzieję, że twórcy gry nie zmienią daty startu nowego już sezonu. No ale spokojnie, moi drodzy, bo jest to dopiero początek informacji na temat nadchodzącego sezonu drugiego rozdziału siódmego, a czym dalej, tym informacje będą coraz to ciekawsze, bo jak sami słyszeliście, mamy jeszcze informacje na temat współpracy, jaka może trafić do jego karnetu i nawet mamy informacje na temat eventu końcowego. Na początku zaczniemy sobie od tematu współpracy, jaka może trafić w nim do gry, bo informacja o tym pojawiła się już naprawdę bardzo dawno temu, bo było to jakoś dwa trzy tygodnie temu i według informacji od leakerów współpraca z Overwatchem została opóźniona i trafi do gry dopiero w nowym sezonie drugim. Cały ten temat jest prawie że pewny, ponieważ został podany przez wszystkich leakerów na Twitterze, a w tym nawet przez tych najpopularniejszych i co ciekawe, dochodzą do nas również pojedyncze głosy, że może być to współpraca nowego karnetu bojowego w Fortnite. Ten temat również został nam podany przez jednego z najpopularniejszych leakerów na Twitterze z Fortnite'a, czyli Hypexa, który opublikował film na swoim kanale na YouTubie, w którym twierdzi, że skin ten może trafić do nowego karnetu bojowego, ale również nie jest to pewne na sto procent, lecz pewne jest to, że współpraca ta trafi do gry w sezonie drugim. Tak więc, moi drodzy, jest to oficjalnie pierwsza znana nam współpraca, jaka zostanie wprowadzona do Fortnite'a w nowym już sezonie drugim, lecz na pewno nie jest to jedyna, tak więc się nie martwcie, a to czy trafi do karnetu, czy do sklepu z przedmiotami i jakie będzie miała nowości, poznamy dopiero w późniejszym czasie. No i teraz, moi kochani, przejdźmy sobie do tematu niczego innego jak nadchodzącego eventu, który pojawi się na sam koniec obecnego sezonu, ponieważ mamy nowe informacje, ale spokojnie nie jakoś dużo, dlatego wspominam o tym tutaj i chodzi tutaj o informacje na temat eventu, który może pojawić się na koniec sezonu. Jak jeszcze nie wiecie, to do plików gry został dodany kod nowego wydarzenia, które ma odbyć się na wyspie i macie je widoczne w tle, a z nowych informacji od tego leakera tutaj, wydarzenia te ma być jakoś dwie fazy, ale nie wiemy, na czym będą one dokładnie polegały. Wiemy dodatkowo, że event, który pojawi się na sam koniec obecnego sezonu, ma być mocno powiązany z tą czerwoną szczeliną, która na dniach pojawi się na niebie na wyspie Fortnite i macie ją widoczną w tle, więc tak jak już wam zapowiadałem, jej pojawienie się na wyspie na pewno nie jest przypadkowym zabiegiem.
Szczegóły na temat tego nadchodzącego eventu, który pojawi się na koniec tego sezonu i wprowadzi nas do sezonu drugiego, pojawią się już na dniach, tak więc wyczekujcie, bo teraz dzieje się naprawdę dużo w temacie fabuły i tak samo dostaniemy na dniach wycieki na temat nowego sezonu drugiego. A na koniec mam dla was informację na temat pewnego wydarzenia, które co najciekawsze będzie miało miejsce w każdą sobotę w lutym, tak dokładnie w każdą sobotę i chodzi tutaj o nowe godziny mocy, a pierwsza taka będzie dostępna dzisiaj i znamy już to, co trafi do gry wraz z jej pojawieniem. Cały ten temat również został nam podany przez leakera Hypexa na Twitterze, który dał nam znać, że w ten weekend teraz będą niesamowite godziny mocy i o dziwo nie będzie tylko jedna w ten weekend, tylko dwie i dzisiaj będzie o dwudziestej pierwszej trzydzieści, a jutro będzie o godzinie szesnastej. W tym czasie przez pełną jedną całą godzinę na wyspie Fortnite będzie panował pewien chaos, ponieważ grę będziecie rozpoczynać tylko z dwoma przedmiotami i jest to nowa walentynkowa kusza oraz urządzenie restartu, a każde jedno trafienie w gracza będzie go od razu likwidowało. Dodatkowo na mapie w losowych miejscach będą pojawiały się te nowe bańki walentynkowe, te widoczne w tle, w których gracze nie będą mogli się likwidować, ale spokojnie po określonym czasie bańki te będą zmieniać swoją pozycję, więc nie ukryjecie się tam na stałe na cały jeden mecz. Ostatnia zmiana, jaka będzie dostępna wraz z tą nową godziną mocy, to oczywiście nic innego jak strefa, która będzie w kształcie serduszka, a poza tym będzie zamykała się szybciej i chyba rzeczywiście twórcy wzięli lekcję z tych ostatnich godzin mocy i teraz mocno je dopracowali. Moim zdaniem każda godzina mocy, która pojawia się w Fortnite, powinna być właśnie tak mocno rozbudowana jak ta, która będzie pojawiała się teraz w każdą sobotę w lutym, ponieważ jest to godzina, w której na wyspie ma panować cały chaos, a w ostatnim czasie jak była godzina mocy, nie była ona tak mocna jak ta, która nadchodzi do gry dokładnie dzisiaj. No teraz są to wszystkie najważniejsze informacje na temat nowego sezonu drugiego, eventu i całej tej reszty, a jeżeli chcecie kolejne odcinki w tych tematach, to koniecznie zostawcie łapeczkę do góry i komentarz sezon drugi, a nie dość, że niebawem na kanale pojawi się odcinek o właśnie takiej tematyce, to dodatkowo każdy z was jak zawsze dostanie ode mnie serduszko w komentarzu. Na sam koniec tego filmu pamiętajcie o tym, żeby zostawić pod nim łapeczkę do góry, o ile w ogóle wam się on spodobał. Pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów i live'ów, no i nie zapomnijcie o kodziku Kicia w sklepie, tak jak te kozaki na początku, a my widzimy się już dzisiaj na live wieczorem i jutro na filmie rano. Yo!